Zadanie drugie. Liczbę a równą pierwiastek z dwóch dodać pierwiastek z siedmiu podniesiony do kwadratu można zapisać w postaci a równe x dodać y pierwiastków z czternastu, gdzie zarówno x, jak i y są liczbami całkowitymi. My mamy uzupełnić poniższe równości, to znaczy wpisać wartość x i y w odpowiednie miejsce. No jak to zrobić? No tutaj tak naprawdę, tak naprawdę pewne, powiedzmy, rozwiązanie widać od razu, no ale podejdźmy do tego klasycznie, czyli rozpiszmy wzór skróconego mnożenia. No teraz tak, jeżeli to jest wzór skróconego mnożenia, no to warto zapisać jaki. Zapiszmy sobie, że a plus b kwadrat, czyli kwadrat sumy, to jest pierwsza liczba podniesiona do kwadratu, podwojony iloczyn tych liczb i druga podniesiona do kwadratu. No wróćmy do, naszej, do naszego wzoru skróconego mnożenia, do naszego zadania. No i mamy pierwiastek z dwóch do potęgi drugiej, może po kolei dokładnie sobie to rozpiszmy. dwa razy pierwsza liczba razy druga i druga liczba, czyli pierwiastek z siedmiu podniesiony do potęgi drugiej, czyli mamy z pierwszego dwa, dwa pierwiastki z dwa razy siedem, czyli z czternastu i dodać siedem, no to oznacza, że naszym wynikiem końcowym jest dwa dodać siedem, czyli dziewięć plus dwa pierwiastki z czternastu. No i tym sposobem widać, że naszym x jest dziewiątka, a naszym y dwójka. No i teraz pytanie, czy rozwiązanie było widać od razu. Jeżeli chodzi o tą część z pierwiastkiem, no to dla nas to we wzorze to jest to dwa a b. No to już widać, że dwa razy, dwa razy siedem, czternaście pod pierwiastkiem będzie, więc y musi być dwójką. A skąd dziewiątka? No od razu było widać, że pierwiastek z dwóch do kwadratu to dwa, pierwiastek z siedmiu do kwadratu to siedem, czyli łącznie dziewięć. I w ten sposób również można było rozwiązać to zadanie, nie rozpisując wzorów skróconego mnożenia.